Sundown and salty cheeks. It's not a cute look getting kicked out of the bar when you're no longer nineteen. Still acting like a child, feeling like nobody gets it. I always start these fights, don't hate my guts right now, 'cause I'm still figuring it out. You're the silver lining when I can't seem to find it. When the whole world is against me or not. Baby, you're the bright side when there's no goddamn sunshine. You're always around to pick me up. You're the silver lining. You're the silver lining. Small talk on busy streets. Right now, I don't even know if I deserve you. Sometimes I wonder what you see, 'cause I'm still acting like a child. Yeah, you always see the best in me. I always start these fights. You still love me, right? I'm still figuring it out. You're the silver lining when I can't seem to find it.
Witam Was w kolejnym vlogu. Ja dzisiaj wzięłam się za porządki w domu. Powiem Wam, że ta pogoda styczniowa, ogólnie aura styczniowa, nie wiem jak u Was, ale mnie trochę dobija. W tym momencie to już naprawdę nie mogę doczekać wiosny i lata. Tak naprawdę ten okres od kwietnia, nawet w sumie do listopada, bo jesień też bardzo lubię. To jest mój ulubiony okres w roku. Święta jeszcze ok, Boże Narodzenie, no bo choinka, wiadomo, tam potrawy świąteczne i cała ta atmosfera. Ale już w styczniu powiem Wam, że opada mi taki, mm, taka energia na co dzień. Wiem, że nie tylko ja tak mam, bo rozmawiam tutaj z różnymi <laughs> osobami i wiem, że to jest po prostu taka przypadłość większości z nas. Wiecie, ten brak słońca chyba, ten mróz. Wiadomo, zima jest piękna, są piękne krajobrazy, ale ja jestem jednak team wiosna, lato. Dajcie mi znać w komentarzach, co, jakie Wy pory roku lubicie. Ja właśnie sobie zrobiłam moją zimową herbatkę.
I dzisiaj chciałam się z Wami podzielić moimi ulubionymi zimowymi zapachami, ponieważ przy okazji porządków zaczęłam segregowa- segregować również swoje perfumy. I chętnie podzielę się z Wami takimi ulubionymi zapachami. Też jestem bardzo ciekawa, jakie Wy zapachy na zimę stosujecie, jakie Wy polecacie, bo może odkryję jakiś nowy zapach, bo to akurat, który Wam dzisiaj pokażę, cały czas po prostu dokupuję. Ja już jak się przyzwyczaję do jakichś zapachów konkretnych, to ciężko mi jest to zmienić, ale chętnie poznam Waszych um, ulubieńców. Być może się czymś zainspiruję i kupię sobie jakiś nowy zapach. Więc przechodzę teraz do pokazania Wam tych moich ulubionych zimowych zapachów. Ok, więc przechodzę do rzeczy. Słuchajcie, pewnie wiecie niektórzy z Was, ja y, jestem zwolennikiem ciężkich perfum, y, znaczy nie bardzo ciężkich, to też tak bez przesady, ale lubię perfumy, które mają mocny zapach i lubię, jak za mną zostaje taki ogon. Y, nie jestem raczej typem osoby, która gdzieś się chowa za delikatnym zapachem, y, nawet za delikatnym stylem ubioru czy makijażem. Ja lubię wszystko to, co jest takie, wiecie, wyraźne, mocne. Ja się tak po prostu dobrze czuję, moja dusza tego potrzebuje. I myślę, że zapach powinien być właśnie dobrany przede wszystkim do nas samych. Nie idę z trendami, nie mam takiego czegoś, że jeżeli jest jakiś zapach modny albo jest jakąś nowością, to ja już go muszę mieć. Ja po prostu muszę się czuć dobrze z tym zapachem, a najlepiej nie wyczuwać go na sobie. I pierwszym takim zapachem, który już mi się kończy, czyli który już mi się kończy, czyli wychodzi na to, że go bardzo często stosowałam w tym roku, to jest zapach z firmy Sorvella, Amber, yy, co tam jeszcze piszę, przepraszam, Amber Saffron. To, to jest zapach typowo orientalny, ale powiem Wam szczerze, nie jestem bardzo dobra w opisywaniu zapachów, natomiast to jest zapach, który jest orientalny, ale jest też świeży, ponieważ wyczuwa się w nim troszeczkę cedru, takiego mm, drzewnego, świeżego zapachu. Zapach w odbiorze jest bardzo taki otulający, taki przyjemny, elegancki bym powiedziała, właśnie z tych cięższych, ale zarazem jest delikatnie orzeźwiający. On ma taką nutę w sobie takiego orzeźwienia, więc on się bardzo dobrze będzie sprawdzał, myślę, że na co dzień, o ile lubicie takie zapachy oczywiście, na co dzień, i ja go bardzo lubię do pracy po prostu. To nie jest zapach, który będzie bardzo słodki. Tutaj jest troszeczkę jaśminu, więc delikatnie może osładzać, ale nie będzie to bardzo słodki zapach. Jest to elegancki, otulający zapach właśnie z taką nutą orzeźwienia. Kolejny zapach to jest marka L'Eau de Pré, L'Eau de Pré, nie wiem jak się to czyta. To również są perfumy chyba takie ala arabskie. Na pewno jest to woda perfumowana, tak samo jak poprzednik.
Bo ja na to zwracam uwagę, nie kupuję wody toaletowej, ponieważ dla mnie to jest totalnie bez sensu. I tą akurat kupiłam wodę perfumowaną w Rossmannie, tutaj u nas w Skarżysku. Jest też dostępna w internecie, w Superfarmie widziałam, że są. I akurat te perfumy to są typowo takie słodkie, słodko-szarlotkowe perfumy, jabłkowo-szarlotkowe, takie cynamonowe, bardzo, bardzo słodki zapach, bardzo podobny do Lattafy Khamrah, wręcz bym powiedziała, że prawie identyczny, jeżeli kojarzycie ten popularny arabski zapach. To jest bardzo słodki zapach i bardzo taki um, przyjemny, taki otulający, taki naprawdę, no on się kojarzy po prostu jak dla mnie ze świętami, z ciepłym, słodkim ciastem, z takim zapachem, z takimi zapachami właśnie otulającymi, komfortowymi. Tylko tak jak mówię, te zapachy trzeba lubić. Ja po prostu go lubię. On na co dzień by mnie męczył, ale raz na jakiś czas lubię sobie po prostu go użyć. No i na końcu mój ulubiony klasyk, Versace Crystal Noir. I jeżeli chodzi o te perfumy, to pewnie wszyscy je znacie. Ja uwielbiam, jeżeli chodzi o w ogóle wszystkie zapachy Versace, to ten zapach wygrywa. Mam jeszcze na wiosnę Bright Crystal, te takie jasno-różowe, ale one są, powiedzmy już, jeżeli chodzi o mój gust, troszkę za delikatne. Stosuję je w niektóre dni, natomiast jednak wolę taką nutę bardziej, wiecie, z charakterem. Te po prostu uwielbiam. Dla mnie te perfumy są po prostu perfumami eleganckimi, wieczorowymi, bardzo seksownymi. Świetne perfumy na randkę. To jest zapach bardzo zmysłowy. Zresztą pewnie wiecie niektórzy z Was, a jeżeli nie wiecie, to polecam Wam sobie ten zapach sprawdzić w Hebe, w drogerii i sobie po prostu go przetestować. No powiem Wam, że jest zapach jak dla mnie na właśnie wieczorną kolację, randkę, na jakieś takie eleganckie wyjścia, do tego jakaś fajna czarna albo czerwona sukienka, szpilki, wiecie, to jest po prostu bardzo, bardzo seksowny zapach. Te trzy zapachy to jest taka moja czołówka, jeżeli chodzi o zapachy właśnie w okresie jesienno-zimowym. Mam jeszcze na małe zakupy do Biedronki, bo mam kurczaka, a nie miałam w ogóle ryżu i <laughs> miałam iść po sam ryż, ale jak widać kupiłam <laughs> jeszcze, jedne, jeszcze inne rzeczy. Długoziarnisty ryż basmati. Słuchajcie, chciałam sobie spróbować tego, mm, tego miksu właśnie, bo tutaj czytam, że jest kasza gryczana, kasza bulgur, soczewica, suszone pomidory, pestki dyni, więc ogólnie odżywcze to powinno być bardzo dużo magnezu i innych tam minerałów, także wam, że jestem, jestem ciekawa smaku, nawet nie wiem, czy dzisiaj sobie tego nie zrobię. Kupiłam drożdże, bo będę piekła makowca. Kupiłam suszone pomidory właśnie do dzisiejszego obiadu, bo chciałam sobie dać do kurczaka, ale teraz to nie wiem, czy zrobić kurczaka w suszonych pomidorach z tym, czy zrobić sobie po chińsku <laughs> kurczak z, kurczaka z ryżem. Chciała pomyśleć. Kupiłam też, o Jezu, pomyliłam się. Miałam wziąć sos chiński O, no nie, dobra. No nic, zrobię to jakoś po swojemu. Ten też się w sumie przyda. E, kupiłam ten sos. Ja generalnie zazwyczaj używam pasaty i do tego przypraw, ale dzisiaj mi się po prostu nie chciało. Miałam ochotę po prostu na coś gotowego, o może tak. Wzięłam też makaron do ramenu, bo mam zamiar ugotować na niedzielę ramen. Uwielbiam i w ogóle bardzo dobrze mi wychodzi, nieskromnie mówiąc. Może mi się uda Wam nagrać, to Wam pokażę, jak ja to robię w domu. Tylko że ja robię skróconą wersję. E, bardzo, bardzo lubię też to salami z truflami w Biedronce. Akurat dzisiaj było już oczywiście, wiecie co, nie mogłam wytrzymać i już w samochodzie sobie zaczęłam podjadać. E, wzięłam też roszpon-, roszponkę do, mm, no, do drugiego dania, po prostu na jakąś sałatkę. I wzięłam sobie warzywa na patelnię, e, tę, tą megapakę, bo akurat dzisiaj była promocja, e, że druga paczka chyba była pięćdziesiąt procent taniej, już nie pamiętam. Jakaś fajna promocja w każdym bądź razie. Wzięłam sobie mleczko, oczywiście do matchy, miałam wziąć kokosowe, ale nie było, było tylko owsiane i niestety yy, nie smakuje mi po prostu owsiane mleko. I też spotkałam się z moim znajomym, e, <laughs> dealerem od jajek swojskich. Przywiózł mi trzydzieści sztuk, dziesięć dałam mamie, e, a dwadzieścia zostawiłam sobie, będę miała do wypieków. Więc tak, przyprawiłam sobie pierś z kurczaka, pokroiłam ją w kostkę. Tutaj jest papryka, czosnek, sól, y, płatki chili i łyżka oliwy. I teraz sobie to szybko przesmażę. Jak kurczak nam się troszkę przesmaży, dodaję suszone pomidory, dużo czosnku i pomidorki koktajlowe, bo akurat mi zostało, już chcę po prostu wszystko wykorzystać. Mieszamy. I na chwilkę to przykrywamy, żeby nam zmiękły warzywa. I gdy warzywa nam zmiękną, dodaję odrobinkę koncentratu pomidorowego. Wrzucam szpinak. Chwilkę trzeba zaczekać, aż nam ten szpinak opadnie. Teraz dodaję odrobinę śmietanki trzydziestki, łyżeczkę takiej pasty hoisin I tak odrobinkę pasty chili, dosłownie tyle, bo ona jest tak cholernie ostra, że lepiej nie przesadzać. I tak szczerze to to jest przepis, który właśnie przed chwilą sobie jakoś tak e, <laughs> zimprowizowałam. Nawet nie miałam planu tego tak zrobić, ale zobaczymy, czy to w ogóle dobre wyszło. Dodałabym tutaj jeszcze odrobinkę wody, żeby ten sos był troszeczkę mniej gęsty. Poczekajcie, spróbuję sobie samego tego sosu. O, powiem Wam, że musicie to powtórzyć. Mmm, pycha! Wow! Jest słodko, ostro, słony. No po prostu jest taki, jak powinien być. Ale dam troszkę wody, bo jest odrobinkę za gęsty. Nie wiem, czy nie dałam tutaj jeszcze troszkę soli. Zaraz zobaczymy jeszcze, czy... Mm, soli też chyba nie brakuje. Ja dobrze posoliłam tego kurczaka wcześniej, więc myślę, że... Mm, może troszkę. Ta pasta hoisin też jest mocno doprawiona, więc ona tutaj daje dużo smaku, ale dam troszeczkę soli. Dobra. Ok, więc mięsko mamy gotowe i teraz czekam, aż ugotuje mi się kasza. Tak to się prezentuje. Słuchajcie, jeszcze dodałam do tego miksu kasz troszeczkę masła i doprawiłam solą i pieprzem. Tutaj zwykła sałatka z roszponki, oliwa, sok z cytryny, pieprz i sól. No i tutaj ten kurczak. Powiem Wam, że takie zdrowe mi się to wydaje. <laughs> Znaczy na pewno jest zdrowe, ale tak miałam ochotę na coś porządnego, żeby dzisiaj zjeść. Powiem Wam, że jestem zadowolona z tego obiadu. Zaraz spróbuję, jak smakuje, ale myślę, że jest pyszne, bo i tak próbowałam wszystkiego, wiecie, po kolei, jak, jak gotowałam. Jemy, słuchajcie, zobaczymy, co mi tutaj wyszło. Ten miks kaszy jest super. Powiem Wam tak, ja nie lubię kaszy gryczanej. Nienawidziłam, ale ja wiem, że jest zdrowa i po prostu chcę się do niej przekonać. A w tym miksie naprawdę dobrze smakuje. Mm, powiem Wam, że dobry obiad zrobiłam. <laughs> Pyszne. I w sumie takie wymyślone na... W sumie to widzieliście, że po prostu ja to jakoś tak z tego, co miałam, to zrobiłam i tyle. Mm. Nie dość, że zdrowe. I wiecie co, mi tego wyszło na dwie porcje, więc jeszcze będę miała obiad na jutro. Bo wzięłam sobie stąd, ym, wzięłam tylko pół tej ym, saszetki z, tym, z tą kaszą, no i połowę porcji kurczaka z patelni, więc mam jeszcze obiad na jutro. Chciałam Wam pokazać książkę, taką trochę w sumie zapomnianą przeze mnie, bo ja sobie ją kupiłam jakoś na jesieni. Sorki za brak paznokcia, odpadł mi <laughs> dzisiaj. Słuchajcie, to jest książka Włoszki, Pasta Queen. Ona ma Ona ma konto na TikToku, dosyć duże, yy, i tam uczy takich oryginalnych włoskich przepisów. Powiem Wam, że ta książka jest naprawdę no, pięknie wydana. Yy, bardzo tutaj są fajne przepisy, bo ja już sobie tą książkę zdążyłam yy, przejrzeć. I mam zamiar troszeczkę z tej książki tych przepisów porobić. Powiedzcie mi, czy jesteście zainteresowani w ogóle e, taką oryginalną włoską kuchnią. E, powiem Wam, że to jest kuchnia, która jest po prostu prosta. Prosta, skoncentrowana na świeżych składnikach. To mi się, na przykład ja bardzo lubię owoce morza i <laughs> chętnie bym zrobiła tą zupę z owoców morza. Pomijając już kwestię nawet tych przepisów, ta kobieta ma tak świetny styl. Ja uwielbiam po prostu taki kobiecy styl ubioru. Ja jestem wręcz ogromną fanką kobiecości. E, uważam, że jest to eleganckie. Uważam, że kobiety powinny cieszyć się życiem i się stroić. Najczęściej jak się tylko da. E, właśnie ona jest też taką dla mnie inspiracją, jeżeli chodzi o właśnie styl. E, ale też oczywiście wracając do przepisów, na przykład pesto z ubitą ricottą oraz pistacjami. To może być bardzo ciekawe. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Co tutaj jeszcze jest fajnego? Makaron z pesto ze skórką pomarańczy i pietruszką. To trochę za mało dla mnie, takie, za mało smaków. Co tutaj jeszcze mamy? Risotto z pieprzem i parmezanem. Wywar warzywny domowej roboty. Patrzcie, risotto na przykład z krewetkami. Ja mam do Was też takie pytanie. O, na przykład carbonara zapiekana w ziemniaku. Ciekawa sprawa. Sałatka z chlebem i pomidorami, to raczej nie moje smaki. Zupa pomidorowa z chlebem. Ja kiedyś widziałam podobny przepis w książce Jamesa Olivera i chyba to jest coś podobnego. On się pewnie zainspirował tym, tym włoskim przepisem. Chciałam Was jeszcze zapytać, czy Wy macie jakieś fajne książki może do polecenia kucharskie, ale zależy mi właśnie na takim pięknym wydaniu, bo powiem Wam, że ja lubię sobie kolekcjonować takie rzeczy. I akurat na punkcie książek kucharskich to mam lekko pierdolca, <laughs> tak szczerze Wam powiem. Chętnie się dowiem, e, jakie książki Wy mi polecacie. Więc moi drodzy, ja się już szykuję do odpoczynku. Mam zamiar włączyć sobie coś na Netflixie i troszeczkę się odmurzyć, bo jestem dzisiaj trochę przebodźcowana, więc będę sobie chciała na pewno odpocząć. Zrobię sobie pewnie jakąś dobrą herbatkę albo zaparzę zioła. Ja często piję wieczorami melisa albo rumianek. Bardzo Wam to polecam, bo melisa bardzo uspokaja. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog Wam się podobał. Następny planuję dodać w poniedziałek i teraz już chyba systematycznie będą one dodawane w poniedziałki i czwartki. Jeżeli Wam się ten vlog podobał, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie komentarz, kliknijcie dzwoneczek, abyście byli na bieżąco z każdym kolejnym filmem i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!